Ziomeczki, tutaj mi przerwało. Bo jak się włącza pełny ekran, to sobie zapomniałem, że wtedy nagrywanie się wyłącza i nie wiem, i wtedy nie widać, jak je włączyć, więc postanowiłem jednak nagrywać z niepełnym ekranem, tak to mogę nazwać. I co, ja bym te kokony zniszczył, bo ja się boję, że tutaj zawsze królewska pajęcza wyjdzie, tak jak to moja polszczyzna mówi. O, pająk, znaczy te świnki. Jak to się da zgasić? Kazu. Ja się tu... Bo tutaj jest pełno tych pajęczyn i wszystkiego, jak widzicie, ale te głupie świnie, takie agresory straszne są.
No.
Ja się boję do nich podejść w ogóle. Spiderglandy. O! Czekaj. Czekajcie, czekajcie. To wsadzę tu. Dupkę też. I pajęczynki. Albo nie, pajęczynki już będą mi się stakować. Glandy też mi się będą stakować. I kamyki może. Zagonię go tam, żeby mi się na niego rzucili. Dobra, biorę wszystko. O, dużo ich tu jest. Dobrze. Ajdź. Zauważyli mnie. Kurczę, dobra. Jest. Ale nieźle by było, jakby tam królowa pajęcza wyszła.
No.
To by się tłukli. No, widzicie. Agresor. Widzicie? Jaki agresor? Ja też jestem agresywny. Patrzcie, jak jestem agresywny. No. O, pająki wyszły. O kurde.
O, o.
Jadka. Co tam? Już za chwilę ich utłuką. Kurde. Biorę panie.
Ale jagódek sporo.
Idę, spadam, spadam. Dobra. Ja bym tutaj, wiecie, przyszedł z jakąś armią świń czy cokolwiek.
No.
Przydałoby się. Albo już wiem, pajączki stąd wezmę. Kurde. A przy okazji lód jeszcze będzie z tych. Kurde, jak one mnie. A, kurde. Dobra, teraz wieje.
O, o.
Bo właśnie o to mi chodziło. Teraz je zaprowadzę do świni. O, jak się będą...
Żeby się zajęły czymś. O. Nie, kurczę.
Nie, kurde, nie, no. Czekajcie, ja tu miałem kamień wskrzeszenia chyba. Tak, no miałem kamień wskrzeszenia, tylko muszę go sobie znaleźć. Czekajcie. Mapa, mapa, szybko. Czas leci. Kamień, kamień, kamień. Kurde, chyba nie mam kamienia. Nie, jest, przy świniach.
O.
Szybko. Słuchajcie, mam minimapę, to może dam radę, zdążę.
Ach, poruszam się szybko jak kubica. Ale nie wiem, czy zdążę. Nie, powinienem zdążyć, mam 80 sekund jeszcze. O, niedaleko jest. Kurczę, tylko ja się boję, że ja nie dam rady wziąć tych rzeczy i że mi zjedzą jedzonko. A noc już zapada, ale z tego co pamiętam, to się chyba restartował dzień.
No.
Czekajcie. O, tu. Na pustyni. Całe szczęście, że miałem ten kamień wskrzeszenia.
No.
Jakbym go nie... Gdzie on jest? A. No kurde, tu też pajączki. Ja nie wierzę. No dobra, ale przynajmniej żyjemy. Dzień się zrobił. Dobra. Żyjemy, jest bardzo dobrze. A nie, dzień się nie zrobił. A szkoda. Ale psychika spada i teraz szybko muszę zapylać po moje rzeczy, bo inaczej będzie źle. Czekajcie, to sobie szybko pójdę. W razie czego, ziomeczki, będę nagrywał z kamerką, ale na razie jeszcze tego nie obczaiłem, bo jestem nowy na YouTube. I ogólnie chciałbym ją sobie... Czekajcie. Tam jest, no. Kurde, czekajcie. Aj. Tu nie, źle idę. Się boję, że te pająki mnie za chwilę dopadną, czy tam te świnie. No kurde, głupi kret.
No.
Spadaj, krecie, no. No jeszcze teraz mnie ci... To kurde! Ja nie... No szybko walcie w kogo innego. Tylko nie we mnie, tu jestem nowy. Sorry. No kurde, spadajcie. Ja nie wierzę, no.
Jakie agresory.
Muszę sobie szybko to wziąć, to co jest najdalej. Nie chcę niszczyć. Wezmę sobie to, żeby robić szybkie wzloty. No nie, świnia mi wszystko zje. No tak, tak.
Chamstwo.
To kurde, nie złoto, nie jedz. Zjadł 20 złota, ja nie wierzę, no.
Ja.
Co to się stało?
Ps.
Ja naprawdę nie wiem. Oj, jeszcze. Ja się boję tej świni, że ona za chwilę podejdzie i wszystkich zarżnie. Dlaczego bawołów nie tłuką? Przecież też jest dzikie. Nie z ich obozu. Ale ten... Ja nie wierzę, że kret zjadł 12 złota chyba. Ogor, no co ten ogor tu robi? Czekajcie, psychikę muszę sobie naprawić troszkę. Ja nie wierzę, ale fail.
Chamstwo w państwie.
Czekajcie, sobie dołożę do ogniska. Ja nie wierzę. To zjem od razu. Tak te świnie wybił, wiecie.
No ja. No. Świnie. Jeszcze mi Chesterka. Kurde.
Nie no!
Ja nie wierzę. Jakaś seria failów. Jeszcze do pająków podeszłem. Ja psychika mnie zje. Kurde, napalić do ogniska. No kurde, zostawcie mnie. Jeszcze łapa, kurde, idzie. Sio.
Jepie.
Ja nie wierzę. Złota będę musiał tyle rąbać jeszcze.
Ta gra czasami jest taka chamska.
Chyba wiesz, zależy jak się gra. W moim przypadku nie dość dobrze.
No tylko.
Więc mam problem. No, tutaj jeszcze zabili parę pająków, ja bym wszystkich przyprowadził. To jest straszny fail, bym kurde, zagapiłem się na te świnie. Tak to by wszystkich wytukły. To czy nie? Czekajcie, go wywalę, bo jeszcze duszka zmienił. Psychikę będzie miał. W razie czego ziomeczki nie wywalam wszystkich, którzy umrą. Ale no ogólnie wiecie. O, go nie znam. I ziomeczki, w razie czego jak chcecie, dołączajcie. Ja chętnie zapraszam. I mam słabą z psychiką. Czekajcie, zjem sobie. Ale no, trochę już lepiej mam, ale niedobrze. Czekajcie. Ja nie chcę, żeby... No... Nie chcę sobie... Mam mięso. Pewnie to zjedzą.
Pie.
Tak zjedzą. Zjadł sobie te. Swój ogień. O, czekajcie, to ja ich może będę tym karmił. Idą równie, żołnierze gotowi walczyć. Ja im dam, żeby się tłukli z tamtymi tymi. Z dzikimi świniami. W tym czasie sobie coś tam zabiorę. Czekajcie, tu. Atakować. Atakować. Świnki czasami nie są zbyt mądre.
Jak trzeba atakować, to nie atakują.
No jak kurde pająk im koło nosa przechodzi, to siedzą i sobie wciągają tam jakieś jedzonko. Kurde, te świnie no... Nie...
Wkurzające.
Wiecie co, ja ich nie chcę spalić, bo spaliłyby co innego. Może bawoła bym dosiadł? Nie. Zły pomysł, bo mnie wtedy tłuką. A ja...
Valeterian Lord. Czekajcie. Albo mogę jeszcze zaatakować te bawoły, ale się boję, że one wtedy mnie zabiją.
No.
Atakować, nie atakować, atakować, nie atakować. A nie, przecież nie rzucą się na nie te głupie świnie, bo one przecież atakują tylko te.
No.
Tylko atakują... Nie, nie tylko atakują, tylko nie atakują w ogóle tych bawołów. No. Kolejny kamień wskrzeszenia przyda się.
No.
Dużo... <clears throat> Przepraszam. Dużo kamyczków. Kilofek jaki? 70% wywala. Co? Ach. Ja wam mówię, ja bym sobie wziął tutaj, no, bym zabrał taki oddział pająków, żeby ich tam wszystkich zdzieliły.
No.
Ale no to jest... Kurde, o, wziąłem im.
Jest.
Czekajcie. PL Barty. No chodźcie pająki, chodźcie. Pająki. O kurde, tu jestem, chodźcie. Patrzcie. No au. No, wyszedł. Nie no, to głupi pomysł z tymi pająkami, tak nie dam rady. Jeszcze mnie pewnie zabiją wcześniej. No ja nie wiem, co zrobić z tamtymi świniami. A na pewno nie będę żył z nimi w zgodzie.
Mm.
Gadóweczka. A ja nie. Ale ja nie wierzę, jak ona mnie zatłukły, no. No i jeszcze kamyczek sobie zmarnowałem. Słabo, bardzo słabo.
Kiepsko.
Czekajcie. To sobie dopalę. To sobie ukukam. Sobie zjem. No, jakiś kan tych kwiatuszków muszę pozbierać, bo nie mam. No, bo oni trochę słabo z moją psychiką. Sobie zjem trochę sobie życzko. O, wtedy tutaj jest pełnia, teraz będzie. I no i może Chesterka przemienimy. A nie, nie mamy czym. Co? Jest taki fajny mod Chester Choice, to są nowe fajne Chestery. Ja bym go sobie może dodał, ale no.
Tak?
Ja go chciałem sobie dodać, ale nie zdążyłem i bym sobie go właśnie ziomeczki poszukał. Bo jest spoko i się przydaje. Na przykład można z prochu strzelniczego coś zrobić. Albo coś takiego, żeby sobie na przykład nie zbierać ciężkich kryształów i dusz, to można po prostu, no, jakieś kwiatuszki pozbierać, czy na przykład, nie wiem, skrzydła tych, nie Batmanów, tylko nietoperzy. Ogólnie się przydaje taki mod.
I co? No z moją psychiką troszkę lepiej. Ale miałem faila. Słabo zrobiłem wtedy. Co? On tu był? Czekajcie, ja go przecież... Aha, nie, ja go użyłem. Nie wiem, pozwiedzam może dalej pustynię. Że coś sobie znajdę. Tylko w pełni jest niefajnie to, że niektóre kwiatki się zmieniają w mroczne kwiatki. W czyste zło.
No.
I co? No i ogólnie to już tą część znam. O, dobra, z moją psychiką jest już dobrze, tylko sobie podregeneruję jedząc kwiatki.
Na szczęście.
No, szczęście miałem straszne. A sobie ten kamyczek wcześniej znalazłem. No. O, tutaj jest przejście. To sobie pozwiedzam. Aha, tutaj są handy. Też nie wiem, może handy wtedy tam zaprowadzę. Nie wiem, nie mam pomysłów. Nie wiem, te sobie pozbieram może. A, wykryły moje klikanie. Gdzie wykrywają klikanie, przyspieszają jak klikam. No kurczę, albo jest się tego, to nie jest blisko. O, silk. Przyda się. 16 silków już nazbierałem? Szacun. Nieźle.
Mm.
Czekajcie, da. Tego sobie wezmę.
To sporo ogniska.
No to spoko. A nie, przecież pewnie jest, nie?
No serio. No.
I co? Następna będzie... Nie, teraz jeszcze się nie wczytałem. Ale co? No ogólnie jest spoko, że można zbierać z tych sianek, zbierać patyczki i w ogóle i czasem jakieś, nie wiem, specjale wyrzucą, typu wstążki dla króla świń czy coś.
No. Mm.
Przydaje się, stamtąd wieje wiatr. Tu często są handy. Ale ładna polana. Spoko. Co sobie zjem. Tutaj ładnie byłoby zamieszkać, taki środek ładny. Ale już się zamieszkałem, a to jest pustynia. No cóż, nie wiem. Jeszcze mam pomysł, żeby handy tam zaprowadzić, psy. Ale no właśnie, no boję się, że one też mnie zatłuką. O, linka. Sobie do Chestera włożę. Patyczków nie zbieram na razie, bo coś sobie mogę. Jest potrójny? Nie, podwójny. Już się bałem. No i co? Tutaj mamy jeszcze... Ja tych psów poszukałbym, bo może to nie jest taki zły pomysł, bo te psy są szybkie, ale nie nadążają za gryzieniem.
No już po pełni. Dobra, sobie zjemy i szukamy dalej. Ja tu już. O, świnka pod drzwiami śpi. Tutaj nie było? No, jakoś tak. Lol. A, to jest ta pułapka. To znam. Patrz, Kuba. Jak się tego pająka utłucze.
A no tak.
Wiesz, która, nie?
No wiem.
Ale to wszystko się zapali. Widzicie? Inne pająki się pojawiły. I to była pułapka. I kurde.
Żeby ci Chestera nie.
Kurde, wpadłem w pułapkę. No ja nie...
Sam mówię, że to pułapka i...
O ja. No mówiłem, że to pułapka, ale myślę, że jak się go zaatakuje, to ten. To spali, bo też taka jedna była. Ale troszkę ja nie pamiętam już. Dobra, szybko biegnę, bo tamten lód szybko pozbierać.
Chestera ci.
No. Nie chodzi mi o lód, tylko o lód. Wiecie, no sianka się przydadzą. Tylko boję się, że to teraz wszystko się zapali. Nie, nie zapala się. Okej. Czyli jednak... Tu bym sobie zamurował i by ten... No, spróbuj. No kurde, z mądry. Znalazł przejście. No tak. Dobra, zwiedzamy dalej, bo tutaj nie byłem, a tu ciekawy jest teren. O. Ten. Sobie tam możemy przychodzić, jakbyśmy mieli kryzys. To sobie pozbieramy te sianka, co tam leżały.
No.
Co tutaj leży? Ej. Aha, to sobie do Chesterka. Chester. O, było. Nie. Tak, dobra. Kto tu leży? Milk X Bacon. A, to jest ten przepis na... Co, jaki przepis? No to są po prostu jajka, mleko i bekon tam leży. Dobra, to sobie zjem. Już prawie mam pełną psychikę. Życia nie mam pełnego, ale się uzbiera jeszcze troszkę. To jeszcze się trzyma. Ale gęsty las, jakbym go sobie spalił. Ja bym go sobie spalił, długo by się jarało. Kurde. Jakoś tak. Czego nie widać, ale co tam mamy? To sobie weźmiemy. Kwiatka zjemy.
No i słuchajcie, ja bym już dzisiaj kończył, tylko bym doszedł do obozu, bo nie chcę, żeby mnie tutaj coś zjadło. Przyjdę znowu. A ogólnie tak wolę to tak w ogóle to wolę kończyć w obozie. No bo jestem od razu w obozie, jakbym coś sobie przypomniał czy coś.
No zawsze to.
I piszcie mi w komentarzach, co poprawić albo jakie mody zainstalować. Znaczy, jakie zainstalować, co ja gadam. Jakie mody sobie dodać. Bo ogólnie ja chętnie czytam wasze komentarze. I co? No i wiem, że jestem amatorem, ale no chętnie czytam wasze komentarze. Bym sobie doszedł do obozu i bym już kończył, wiecie. To jest ta pułapka. No, tak szybko sobie dojdę z tą laską. Ej, czyli ja nie mam cylindra. Świnka zabłąkana. Ten sobie przyjdę sobie. Może coś nowego znajdę. Ogólnie tak w ogóle to nie lubię mieć takich skrawków ani takich ścieżek odkrytych na mapie, bo to potem nie fajnie wygląda i nie wiem, co jest wokół.
No.
Tak jak sobie przynajmniej jakąś taką grubszą ścieżkę odkryję, to już wtedy wiem. No ale czekajcie, to była zużyta. To jest król świń, się cieszę bardzo, że go znalazłem.
No.
Mogę z nim sobie handlować. Tak, znajdę jakieś paprocie czy co. Szkoda, że nie da się mu dawać na przykład złota, by wtedy dropił jakieś ciekawe rzeczy typu kryształy, śrubki czy coś, albo na przykład jedzenia, i by dropił właśnie jakieś takie te zabaweczki za jedzenie albo coś.
No.
Ogólnie w Don't Starve Shipwreck jest taka maszyna, jeśli znacie, do której się zbiera te dublony i potem jak się wrzuci dublon, to wtedy ona ci coś wylosuje. No to jak, dziś to już koniec. Żegnam i do następnego odcinka. Cześć.
Hejka.